Siemanczko, z tej strony Agro, dzisiaj wam nagram sprawdzanie mapy Wola Brudnowska. No i jak zawsze przeczytam wam, co autor napisał o mapie. Ona jest wydana na L S Portal, więc przeczytam. Wola Brudnowska, mapa odwzorowana życia realnego. Tereny typowo mazowieckie, posiada ogromną wiochę, cztery gospodarstwa, błota, dwa skupy biogazowe, nowe oświetlenie średnie i małe pola od trzysta trzydzieści do Fendta około dwieście czterdzieści wraz z łąkami, tartak, przędzalnie, walasy, P D A, dotyczy ubognie, ale na pewno czytelnie. Niesamowity klimat, lista zmian, zakaz edycji. No, no i teraz w sprzedaży co mamy? Mam tylko to. Tak się P D A prezentuje. Ma chyba dwieście pól około sto czterdzieści, sto dziewięćdziesiąt siedem, trzy, dwieście. Dobra, ja nie będę tak jeździł. Kupię portka i się przejedziemy. Tu jest sklep Agroma. Wam ten mod dodał, że na szybkie bieganie, ale nie mogę, bo coś mi dodałem i mi wywaliło. <clears throat> Pozdrawiam oczywiście autora, fajna mapa, dosyć, tylko że szkoda, że nie nowsze tekstury. Tak, to, o kurde. I wypadek. Dobra, nieważne co się stało. To jest Adam Mechanik, tam drzwi pootwierane. O tu żule. Też mam tam jeden żul. Fajna mapa, może kiedyś się na live że karmimy nią. O właśnie. Dodane są dodatkowe prawe. Ona jest, ma minus, że ma dodane tekstury nowe i uprawy, ale to to. Tak to to fajna jest. Tu ma jedną gospodarkę. Tu jest druga.
Trzecia tutaj. Trzy gospodarki. Tym. Jak widzicie. Koparkę gościu się kupił. Dobra, się cofniemy i tam też sprawdzimy. Jakby co to tak cicho mówię, no bo trochę <clears throat> gardło mnie boli. Nie chcę je na tego nadciągać, żeby później wcale nie mówić, wcale nie nagrywać. Tylko już tak cicho mówić. No ale takie już życie, co zrobić. Dobra, dobra, nie wpaść. Do, do tej mapy fajna jest, jak się doda tekstury. O, Adam Mechanik. Ten mechanik tu jeden się położył pod ciągnik, robi ciągnik. Tu jeden, że to Ramo. Tam Michała. Bogaty jakiś widać gościu tu Grubera. Dobra, idziemy dalej, co tam gadać dalej. Dobra, idziemy. Tu jest ta goszpa. Też jest taka fajna, no, większe maszyny. Najlepsza to jest ta, co byłem na początku, takie małe, biedne maszyny. To jest tak z tyłu. Tu już ten to jest całkowicie już bambar bogaty. Bogaty już mu bida nic nie zrobił. Dobra, jedziemy i tak. Przejdziemy się jeszcze tu.
Wam nagrywam w niedzielę, a w poniedziałek wlecę serię, ten co nagrałem, co nagrałem w, w, w elekcja, no w zdalne nagrałem, można powiedzieć. To wleci Spadkobierca z Reala i Polska wieść, tylko tam przy mówiłem. Tutaj jakiś sąsiad się buduje, jakiś piesek. Lecimy się. No i też niedługo będą live'iki odpalane. Będę kleił. Opa. Tak widać. Ale to takie życie już. Będę tam live'iki po prostu pan. O, właśnie tu jeszcze przejazd zrobiony. A, to jest po aktualizacji, bo nie było tego przejazdu, był taki mały. Tu jest ten to jezioro. Tak. Przekręcie. To tam jest piekarnia. Formy jak szwiny. Tak, to tu nie powiem, bo fajna jest mapa. No może na niej na streamku zrobimy save'a i pogramy, może by się luźne granko zrobiło. Też łąka, fajna na budowę gospodarstwa. Tu jeszcze to jest chyba gospodarka, tak? A tutaj jeszcze się obora, co się sprzedaje. To jest ta już wielka. Tam w szerszym gospodarstwie. A no. I to takie rzeczy.
No, będę wam odpalał streamka. Pogadamy, granko z widzami może będzie. Nie, to się zobaczy. O kurde. Tak to nie powiem, bo fajna jest mapa. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie łapkę, subika, komentarz jakiś, czy podoba ci się wam mapa, czy nie i...